Cześć, ja was witam w kolejnym odcinku z poradników do osiągnięć do American Trucka. A dzisiaj sobie zrobimy osiągnięcie Ten jest mój, w którym chodzi o to, żeby odwiedzić wszystkie kamieniołomy i kopalnie w stanie Utah. Tych kopalni mamy trzy. Jedna się znajduje w tym miejscu. Nie wiem, jak, jak to się czyta to miasto. Vernal. Przechodzimy sobie do drugiej kopalni. Druga lokacja, którą musimy odwiedzić, żeby odblokować to D L C, znajduje się w mieście Cedar City. I to jest dokładnie ta sama firma. Lecimy sobie do trzeciej i ostatniej lokacji. I trzecie miejsce znajduje się w mieście Salt Lake City. To jest inna firma. W tym miejscu. Jeszcze do opisu też postaram się dać, gdzie są, dokładnie jakie to są firmy i w jakich miastach. A ja wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania i oglądania kolejnych materiałów na tym kanale. Może również z poradników do A T S a. Ja się z wami żegnam. Cześć!